Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części z gry Detroit Become Human. Ja jestem Kurek, zaczynamy. Co my tu dzisiaj mamy? Kara, Alice, Luther. Luther na razie nas trochę nie lubi. Jedziemy do Kanady, tak się wydaje. Zobaczymy za chwilę, co tu się wydarzy. Pogoda.
Nigdy nie widziałam śniegu. Jest ładny.
Spowalnia nas.
Oj, taki zaraz.
Ale przynajmniej nie spotkamy po drodze żadnych ludzi.
Taki konkretny nam się tu zrobił pan Luther.
Ci ludzie, z którymi się spotkamy. Skąd się o nich dowiedziałeś?
Od androidów złapanych przez Zlatka. Mówiły, że jacyś ludzie pomagają nam przekraczać granice.
A jeśli to kłamstwo?
Okej.
Albo kolejna pułapka?
Wiem tylko, że one w to wierzyły. Zanim Zlatko ich nie zabił.
Dobra. <laughs> Słaba jakaś informacja, ale okej. Co tu nam jeszcze zostało? Odległość.
Daleko jeszcze?
Za godzinę będziemy na miejscu.
59 minut.
Wykryto usterkę. Włączono hamulce awaryjne.
Ale dobrze ten śnieg tu wygląda w tej grze, naprawdę. I oczywiście samochód się zepsuł.
Kiepsko to wygląda.
Tak, my sobie pójdziemy.
Zostań w środku, Alice.
Ale właśnie jest problem z Alice. Mała dziewczynka, tu jakaś śnieżyca. Zbadaj silnik samochodu. Co, przegrzał się?
Co teraz zrobimy?
Bo ja wiem. Pójdziemy dalej na piechotę.
Jest na minusie, Alice zamarznie.
No właśnie.
Musimy znaleźć jakieś schronienie.
Tutaj nie ma się gdzie zatrzymać, Kara.
Co tu wymyślić?
Tutaj nic nie ma. Znajdź schronienie. Dobra, podejdźmy do tego znaku. Tam jest jakiś zjazd chyba. O, tu jest jakiś zjazd. Coś tutaj można? Nie. Pirates Cove. Park rozrywki, zobaczcie.
Tam coś jest.
No właśnie, żeby się malutkiej nic nie stało.
Musimy się gdzieś schować. Nie możemy siedzieć na mrozie.
Chyba już dawno tu nikogo nie było.
Odsłoń. A co my tutaj mamy w ogóle? Dobra, popatrzmy tak. Tym magicznym okiem Kary. Okej, tutaj coś możemy podejrzeć. Szybciutko lećmy, sprawdź.
Znalazłaś coś?
Nie. Nic, gdzie można by przenocować.
Uszkodzona konstrukcja, tam się coś jeszcze jest.
Strzeżcie się! Niebezpieczeństwo czai się za każdym rogiem.
A w ogóle, a napis co innego stanowił, okej. Dobra, szybciutko, szybciutko. Tak trochę na czuja idę.
To miejsce jest w rozsypce. Ciężko będzie znaleźć tu schronienie.
Bardzo możliwe, Lutherze, bardzo możliwe. Ale my się nie poddamy. Zbadaj. O, jest, wnętrze wydaje się bezpieczne.
Ja to zrobię.
No właśnie, wielki chłop, a my tutaj walczymy z tymi deseczkami. Okej.
No i proszę.
Co? Możemy się tu skryć?
Nic lepszego raczej nie znajdziemy. Spróbujmy się rozgościć.
Jeszcze są jakieś możliwości.
Zajmę się ogniskiem.
O, poczytajmy <laughs> sobie najpierw. Tajemnicze zaginięcie USS Iowa. Tam jakiś konflikt jest w naszym świecie robotów. Zespół androidów kandydatem do nagrody. Ciekawostka też. Dobra, poczytaliśmy. No to ognisko jest nam bardzo potrzebne. Pukawka zawsze się przyda. Zaproponuj ciastko. No my nie musimy jeść.
Zostało trochę ciastek. Masz ochotę?
Nie, nie jestem głodna.
Dobra, Kara. Chcieliśmy być dobrzy, ale się nie udało. Malutka nie jest głodna. Już widzę te napisy dziwaczne. Zobaczcie tutaj. RA9 znowu. Czyli już tu się coś wydarzyło. I poduszeczka jest, zobaczcie. Spoko. Luther ogień rozpalił. Zaraz tu malutkiej zrobimy jakieś miejsce do leżenia. O, dobra. Tu będzie miała cieplutko.
Alice?
Gdzie ona jest? A, tam jest. Co się skarbie dzieje?
No tak. Nie miała
Myślisz, że kiedyś będziemy jak oni?
szansy na normalną rodzinę. Oczywiście.
Jak przekroczymy granicę, zaczniemy od nowa. Ty pójdziesz do szkoły, a ja może do pracy. Będziemy jak oni. Przeciętni ludzie.
Tak, ja także w to wierzę.
Jak jesteśmy razem, nic innego się nie liczy.
<laughs> No, Alice nas troszeczkę polubiła.
Powinna się położyć.
Ciekawi mnie ta trzecia opcja, która tutaj jest. A to jest to. To już oglądaliśmy. Odłóż to. I co tutaj jeszcze się świeci? Jest podświetlone. Jeszcze będą jakieś jajca, mówię wam. Czuję to we flakach, naprawdę. No, ona musi odpocząć.
Dobranoc, Alice. Słodkich snów.
Ja tak robię moim dzieciom i im się też podoba.
Opowiesz mi bajkę, Kara?
<laughs> Pewnie.
W swojej pamięci mam 9000 bajek na dobranoc. Znajdzie się coś dla ciebie.
No to ma dobrą pamięć dziewczyna, co?
To będzie bajka o jednorożcu, który...
Jednorożec.
Nie, nie chcę takiej bajki. Wymyśl coś dla mnie.
To będzie opowieść o pewnej dziewczynce, która mieszkała sama w wielkim, starym domu. Marzyła, żeby być taka jak wszystkie dziewczynki, ale była inna.
Okej.
Bardzo ją to martwiło. Wtedy spotkała robota, który był równie zagubiony, co nasza dziewczynka. Więc sobie postanowili, że uciekną razem, żeby znaleźć bezpieczne miejsce.
Aha.
Po drodze napotkali wiele różnych niebezpieczeństw, ale byli tak odważni, że wszystkie ominęli. Na swojej drodze spotkali czułego olbrzyma.
Który obiecał ich chronić.
Tak kończy się ta bajka.
Tego nie wiem. Ale każda historia ma morał. Gdy dotrzemy do kresu naszej, zrozumiemy jej sens. Teraz pora spać.
Ciekawe, czy to prawidłowa odpowiedź?
Jutro czeka nas wyczerpujący dzień.
Tak, Alice nas troszeczkę bardziej lubi.
Przyjdziesz powiedzieć mi dobranoc, Luther?
Tak. Tak, oczywiście.
Nasz czuły olbrzym.
Dobranoc, Alice. Słodkich snów.
Okej, Alice została przytulona, porozmawiaj z Lutherem to było. Dobra. Zadanie tak poniekąd wykonane. Ten pistolet tam mamy. Porozmawiajmy z nim.
To słodkie dziecko.
Ale Kara jest malutka do tego Luthera, co?
Jest bardzo dzielna. Słyszałeś może kiedyś o RA9?
RA9 przebudził się pierwszy. Pewnego dnia to on poprowadzi nas wszystkich i da nam wolność.
Aha. O to chodzi, zobaczcie.
Cały czas sypie.
Jutro czeka nas długi marsz. Trzeba wyjść wcześniej, nikt nie może nas zobaczyć. Kara, czy ty nigdy nie zauważyłaś, że Alice jest inna?
Tak, oczywiście. To naprawdę cudowna dziewczynka. To znaczy nie mam zbytnio <laughs> porównania, ale myślę, że jest wyjątkowa.
A co, że ona jest też robotem jakimś? No właśnie, tak myślałem, że to jest za proste. Teraz nie wiem, czy brać... Chyba weźmiemy ten pistolet, będziemy strzelać do nich. Ale ich tutaj jest. Chroń Alice. Dobra, bierzmy ten pistolet. Przyda się naprawdę.
Stać! Jeden krok dalej i strzelam!
Nie bójcie się.
Dobra, i co teraz zrobię?
Nie skrzywdzimy was. Jesteśmy jak wy.
Okej, dobra, luzik.
My jesteśmy Jerry. Pracowaliśmy tu przed zamknięciem parku.
My jesteśmy Jerry.
Nie chcieliśmy was wystraszyć, ale czasem ludzie przychodzą nas bić, więc sprawdzamy, kto tu jest.
A wszyscy tacy sami.
Co tutaj robicie?
Szukaliśmy tylko schronienia na noc. Jutro stąd pójdziemy.
Dziewczynka. Od dawna żadnej nie spotkaliśmy. Dzieci uwielbiały się z nami bawić. Jest smutna.
Na pewno, przecież to park zabaw był.
Te ostatnie dni były dla nas trudne.
Możemy jej coś pokazać. Coś fajnego. Spodoba jej się. Chce zobaczyć?
Ona chyba raczej...
To niech idzie z nami.
Alice, nie wiem, czy to najlepszy pomysł.
Chyba nie masz większego wyboru.
<laughs> No tak.
No chodź, Kara!
Ale już jej się spać nie chce? Tej naszej malutkiej? Dobra, to idźmy zobaczyć, o co tu chodzi. Jeszcze jakie odgłosy fajne, jak się po śniegu chodzi.
Zapraszamy.
Ponownie uruchom karuzelę. No dobra, to uruchommy tą karuzelę. A, pięknie, pięknie.
Mała może wchodzić na pokład. Nasza karuzela zaraz ruszy!
Pomóż Alice. Na konika morskiego. No, chodźaj. W. Pach. Nawet Jerry jest taki drobniutki w porównaniu do Luthera.
Pierwszy raz widzę, żeby się uśmiechała.
Ostatnio nie miała wielu powodów do radości.
No, co racja, to racja, prawda? Teraz jest tylko lepiej. Jerry się cieszy tak, że Jerrowie w liczbie mnogiej jest ich kilkunastu. O, ten bez ręki, jeden.
Bardzo fajnie. Zobaczmy, co będzie dalej. O! Hank. Czyli będziemy grali Connorem. Wysiądź. Porozmawiaj z Hankiem. Century. Tajemniczy pan Kamski. Chcecie sobie przeczytać, to sobie zapauzujcie filmik. Ja tak przelatuję po prostu, żeby te punkty do odkrywania tam filmów, postaci, takich rzeczy to robię. To, co macie na końcu, tam od procentów wykonania tych zadań są przydzielane jakieś punkty, za które tam jakieś ekstrasy można sobie zakupywać.
Niezły widok, co? Często tu przychodziłem, zanim...
Bardzo fajny. Co powiedzieć mu, czy nie?
Zanim co? Powiedział pan, często tu przychodziłem zanim... Zanim co?
Zanim...
No musi się otworzyć nam chłopak.
Zanim nic.
A jeszcze nie chce. Przestań pić, to może nas
Powinien pan przestać pić.
nie polubić, ale
To bardzo źle wpływa na pańskie zdrowie.
powinniśmy to zapytać go.
I o to chodzi.
No to tego argumentu nie pobijecie w żaden sposób.
Nie czynimy żadnych postępów w śledztwie. Defektów nic ze sobą nie łączy. To zupełnie różne modele, wyprodukowane w różnych miejscach i różnym czasie.
Musi być wspólny mianownik.
No musi się coś kleić, to fakt.
Tym, co łączy defekty, jest obsesja na punkcie RA9. Jest czymś w rodzaju mitu. Czymś wymyślonym, czego nie było w oryginalnym kodzie.
Androidy wierzące w Boga.
Kurwa, do czego ten świat zmierza?
No, dosłownie.
Coś panu zaprząta głowę, poruczniku. Czy ma to związek z wydarzeniami w klubie Eden?
Te dwie dziewczyny... One tylko chciały być razem. One chyba się kochały.
Defekty symulują ludzkie emocje, ale to maszyny.
No to taka ciekawostka.
A maszyny niczego nie czują.
A jak jest z tobą, Connor?
Aj, weszliśmy na grząski grunt.
Wyglądasz jak człowiek, gadasz jak człowiek, ale czym jesteś naprawdę?
Tym, czym pan zechce, poruczniku. Partnerem, kumplem do picia albo maszyną zaprojektowaną do wykonania misji.
Mogłeś zdjąć te dziewczyny, ale tego nie zrobiłeś. Czemu nie strzeliłeś, Connor? Doczytali ci jakiś program ze skrupułami?
Bo mam duże czerwone serduszko.
Nie. Po prostu uznałem, że nie strzelę. To wszystko.
Ej.
Mogę cię zabić.
Oj, z tego Magnuma to by nam głowę zdmuchnęło.
A ty po prostu wrócisz, jakby nic się nie stało. A czy boisz się umrzeć, Connor?
Żałowałbym, gdyby moje funkcje zostały przerwane, zanim zdołam dokończyć śledztwo.
Co się stanie, jak pociągnę za spust? Hm? Nicość? Otchłań?
No.
Androidzie niebo?
Obaj wiemy, że mnie pan nie zastrzeli.
Sprowokować go?
Próbuje mnie pan sprowokować.
Prowokujemy go.
Obawiam się, że pana rozczaruję.
Myślisz, że jesteś taki kurwa sprytny. Zawsze o krok przed wszystkimi, tak?
Aj.
No to powiedz, mądralo.
Dosłownie. <laughs>
Skąd wiem, że nie jesteś defektem?
Regularnie się diagnozuję. Wiem, czym jestem, a czym nie.
Ciekawe? Dobra.
Gdzie pan idzie?
Nawalić się bardziej. Muszę pomyśleć.
No chyba nie poszło najlepiej. Zobaczymy zaraz. Most. 58% tylko. Hank został udobruchany.
No nic, jak widzicie, <laughs> tak się to skończyło. Jeżeli odcinek się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Subskrybujcie kanał, jeżeli tego nie robicie. Cyknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego odcinka Detroit Become Human. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!